Siemanko, witam przy niedzieli, przy wieczorze już. Tylko taka szybka aktualizacja na temat tego, co się dzieje. E, ogólnie nie grzałem ścian ani w sobotę, ani w niedzielę, bo wydawało mi się to bez sensu, one były zbyt mokre. I dzisiaj też trochę obwiało, tak naprawdę ta pierwsza warstwa tam jakoś się doschła tych bloczków, no ale i tak jest słabo ogólnie. Otworzyła też się opcja innej hydroizolacji e, mineralnej e, na bazie zaprawy cementowej. Także być może e, pójdę w to, jeszcze nie wiem, bo powiem Wam, że trochę poczytałem kartę techniczną e, Bornita i naprawdę tam pisze, że ściana musi być albo sucha, albo lekko wilgotna, a rozmawiałem jeszcze raz z tym fachowcem, który zajmuje się hydroizolacjami, który mi dostarczał tą, tego Bornita całego. No, on mówił ogólnie, że pięć do dziesięciu procent wilgotności, no ale tak przy dwudziestu też kładą, nie? Także, także naprawdę tutaj mamy pewnie za osiemdziesiąt na dzień dzisiejszy i stwierdziłem, że grzanie takiej mokrej ściany nie wpłynie też dobrze na pewno na, na, na jakość tej zaprawy, która tu jest, no bo ona nie, jeszcze nie, nie dojrzała tak naprawdę. Więc stwierdziłem, że nie będę tego grzał mocno jakoś, jak to było mokre, no bo by się gotowała ta, ta woda, mógłbym herbatę parzyć na tym, więc bez sensu tak naprawdę i zobaczymy. Coś będę jutro wiedział więcej na temat może tego, czy zastosować tą, tą mieszankę mineralną. No i zobaczymy. W miarę szybko mogę ją tutaj mieć. Ale więcej na ten temat może jutro, bo sam będę wiedział coś więcej na ten temat też jutro. Także taka tylko aktualizacja, nie robiłem nic przez weekend. Znaczy coś tam robiłem oczywiście, w ogrodzie było roboty, ale, ale tutaj na, na placu budowy wszystko stało. Tak naprawdę folia była zawinięta wczoraj do trzynastej godziny jeszcze na ścianach, no popadywało sobie. Także dzisiaj cały jeden dzień such, suchej pogody trochę, trochę to dostało świeżego powietrza i i obsychało. Dobra, no to co, miłego wieczoru, widzimy się jutro. Coś jutro wrzucę na ten temat na pewno, czy zdecydowałem się wysłać Bornita tam, skąd przyszedł i, i, i wrzucić coś nowego. To na razie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.